W sercu burzliwej Inazumy, gdzie Raiden Shogun jednym cięciem rozcina góry i niebiosa, bogini gromu strzeże wieczności żelazną wolą. Tylko czy to naprawdę ona strzeże owej wieczności? Po tragicznej śmierci siostry bliźniaczki w kataklizmie imieniem Makoto, Ei poświęca ciało i duszę, tworząc niezniszczalną kukłę, by uniknąć bólu zmian. Posłuchajcie, jak marzenie o niezmienności stało się przekleństwem dla całego narodu. Jam jest Skald Teyvatu, wędrowny bard, którego pieśni niosą echa dawnych burz, zbierając historie z każdego zakątku tego rozległego świata. Usiądźcie bliżej, wędrowcy, w cieniu błyskawic i wiśni, albowiem opowiem wam o bogini, co pragnęła zatrzymać czas. Ei, znanej dla wielu jako Raiden Shogun, a przynajmniej dla tych, co historii tej jeszcze nie znają. <clears throat> Dawno, dawno temu, w mrocznych czasach wojny Archonów, gdy niebiosa Teyvatu drżały od starć bogów i demonów, w sercu Inazumy, krainy wiecznych burz i kwitnących wiśni, narodziła się legenda o dwóch siłach błyskawicy – Makoto i Ei. Bliźniaczki, jak głosiły starożytne zwoje, choć ich pochodzenie kryje w sobie tajemnice godne epopei, Makoto, spokojna jak letni deszcz, mądra jak starożytne drzewa sakury, była blisko ludzi, słuchała ich szeptów i marzeń. Ei zaś niczym grom z jasnego nieba była wojowniczką, cichą, nieugiętą, o sile zdolnej kruszyć góry i rozcinać chmury. Podczas tej apokaliptycznej wojny Archonów, gdy Archoni walczyli o 7 tronów Celestii, to Makoto została wybrana przez niebiańskie moce na oficjalną Archon Elektro, panią błyskawic i wieczności. Dla jasności, bo tu wielu ludzi myli i plącze nici legendy, wyjaśnię tę nieścisłość. Choć kroniki mówią o bliźniaczkach urodzonych równocześnie, prawda jest nieco subtelniejsza. Po tym jak Makoto została zaakceptowana przez Celestię jako Archon Elektro, użyła swej nowo nabytej boskiej mocy, by wskrzesić Ei jako dokładną kopię siebie. Ale tylko z wyglądu. Niczym odbicie w lustrze burzowego jeziora. Ei nie była zwykłą siostrą z krwi, była cieniem Makoto, jej wojennym awatarem stworzonym, by dzielić ciężary władzy, lecz obdarzonym własną wolą i potęgą. To pozwoliło Makoto skupić się na mądrości, podczas gdy Ei siała postrach na polach bitew. Makoto w swej przebiegłości ukryła istnienie siostry przed oczami świata, pozwalając, by śmiertelnicy znali tylko jedno imię – Baal, Raiden Shogun, wszechpotężna bogini gromów. W rzeczywistości jednak rządziły w duecie, jak dwie strony tej samej monety. Makoto decydowała o losach narodu z mądrością dyplomaty, a Ei wykonywała rozkazy z furią wojownika, miażdżąc wrogów Inazumy w epickich starciach, gdzie niebo pękało od błyskawic, a ziemia drżała pod kopytami demonicznych hord.
Wspólnie z lojalnymi przyjaciółmi Yae Miko, lisicą o przebiegłym umyśle i srebrzystym uśmiechu, Mikoshi Chiyo, odważną Onikabuto, co walczyła jak lew, oraz Kitsune Saiguu, mistyczną kapłanką, która tkała zaklęcia z nici przeznaczenia. To właśnie one broniły Inazumy przed chaosem. Ich rządy trwały wieki, przynosząc złoty pokój, kwitnące ogrody, harmonijne festiwale i lud, który czcił swą boginię jak strażniczkę wieczności. Ale los jest okrutny jak zimowy sztorm. Wszystko runęło 500 lat temu, podczas kataklizmu, gdy otchłań otworzyła swe czeluście i pochłonęła Teyvat w mroku. Makoto w akcie najwyższego bohaterstwa ruszyła na front tej kosmicznej batalii, stojąc oko w oko z potęgami otchłani, gdzie bogowie padali jak liście w jesiennym wichrze. Nie wróciła. Ei przybyła za późno. Znalazła siostrę na skraju śmierci, z bladym uśmiechem na ustach, przekazującą ostatnią iskrę mocy. W tej chwili po raz pierwszy w swoim boskim życiu Ei została sama, jak samotny grom na pustym niebie. Serce jej pękło, a dusza wypełniła się bólem i straty, który palił gorzej niż tysiąc błyskawic. Przejęła tron Makoto, tytuł Baal i obowiązki Archon Elektro, stając się nową Raiden Shogun. Dla świata nic się nie zmieniło. Wciąż widziano w niej tą samą nieśmiertelną boginię, ale wewnątrz Ei uległa transformacji. Śmierć Makoto, a wcześniej utrata przyjaciół w kataklizmie, Chiyo pochłonięta przez mrok, Saiguu zaginiona w chaosie, nauczyły ją lęku przed ulotnością. Bogowie, choć wieczni, znikają w zapomnieniu. Wspomnienia blakną jak stare malowidła. Dla jasności, bo tu wielu podróżników i kronikarzy myli fakty z mitami. Wyjaśnię tę kluczową nieścisłość. Ei nie bała się śmierci jako takiej, lecz samej erozji, powolnego wymazywania esencji bogów przez czas. Dlaczego? Bo Celestia karze tych, którzy słabną. Dlatego właśnie postanowiła osiągnąć wieczność. Stan absolutnego bezruchu, całkowitej stagnacji, gdzie nic się nie zmienia, nic nie można stracić, a Inazuma stanie się bastionem niezmienności pośród burz Teyvatu. Aby urzeczywistnić ten epicki cel, Ei zaczęła eksperymenty z tworzeniem lalek, artefaktów boskiej inżynierii, godnych legend o starożytnych alchemikach. Pierwsza zwana jest Scaramouche. Była zbyt ludzka, pełna emocji, gniewu i ambicji, jak burza, która nie chce się uspokoić. Ei, widząc w niej własne odbicie, odbicie własnych słabości, odrzuciła ją, porzucając w śnieżnych ostępach.
Gdzie lalka ta stała się pionkiem w większej grze Fatui, ale to pewnie już wiecie. Druga lalka była arcydziełem, doskonała, chłodna jak stal, posłuszna jak echo rozkazu, pozbawiona uczuć, które mogłyby zakłócić wieczność. To ona stała się nową Raiden Shogun, automatem o twarzy Ei, mającym rządzić Inazumą z żelazną precyzją. Ei sama ukryła się w świecie własnego umysłu, zwanym Plane of Euthymia, mistycznej krainie wewnętrznego spokoju, gdzie czas stoi w miejscu. A ona obserwowała świat z oddali jak bogini na tronie z chmur. Wierzyła, że w ten sposób uchroni Inazumę przed zgubnym wpływem czasu i zmian. Jednak jej ideał wieczności, choć epicki w zamyśle, przyniósł tragedię godną największych ballad. Lalka działająca według sztywnych zasad Ei wprowadziła Sakoku Decree, żelazną kurtynę przekładając na nasze, odcinającą Inazumę od reszty Teyvatu, zamykając granice przed wiatrami zmian. Do tego Vision Hunt Decree, czyli konfiskata wizji na nasze, świętych darów bogów, symboli ambicji i marzeń. No, ludzie stracili swe pasje, stając się pustymi skorupami, a Inazuma dławiła się w stagnacji jak ogród bez deszczu. Mijały lata cierpienia, jak niekończąca się noc burzowa, gdzie powstania tętniły pod powierzchnią ziemi niczym uśpione smoki gotowe do przebudzenia, a wojownicy, tacy jak Kaedehara Kazuha, liść wiatru naznaczony stratą, tracili przyjaciół w cieniu egzekucji. Ich serca były rozdzierane bólem, niczym żagle w wichurze. To właśnie Kazuha w akcie desperackiego żalu stał się świadkiem okrucieństwa Raiden Shogun. Jego bliski towarzysz, samuraj o wizji Elektro, znany jako Tomo, rzucił wyzwanie bogini, stając naprzeciw jej nieugiętej woli. Tomo padł pod ciosem świętego miecza Musou no Hitotachi, jego broń rozbita w drzazgi, natomiast wizja Elektro stała się pustą skorupą pozbawioną blasku. Kazuha, przybywszy za późno, pochwycił tę umierającą iskrę w dłoniach i w tym symbolicznym geście sprzeciwu Vision, czyli wizja, ożyła na chwilę, czyniąc go dziedzicem ambicji przyjaciela i symbolu oporu. Wędrowcem uciekającym przed burzą, którą los rozpętał. Wizje, święte iskry ambicji były konfiskowane jedna po drugiej przez siły szogunatu, wbijane w posąg tysiącrękiej, stuokiej bogini, pozostawiając duszę Inazumy uwięzioną w kajdanach stagnacji. Lecz burza oporu nie dała się uwięzić. W sercu Tenshukaku, pod wzrokiem tłumu szlachty i wojowników, nastał dzień setnej wizji. Ceremonia, co miała przypieczętować wieczność żelaznym gwoździem. Thoma, lojalny smok Yashiro Commission, fikser o sercu z mondstadtskiego ognia, schwytany przez Tenryu, klęczał skrępowany u boku kata. Jego pyrowizja, płonąca ambicja, Co gasiła pożary dekretów, drżała u pasa. Raiden Shogun, lalka o twarzy Ei, stąpiła na platformach z czystego elektro. Jej dłoń, wyciągnięta jak szpon, jednym gestem boskiej woli przywołała wizję Thoma. Ta, iskrząca fioletem, oderwała się i poleciała ku niej, gotowa do wbicia w skrzydła posągu. Wtedy Lumina, gwiazda z innego świata, przybrana w szaty służącego szogunatu dzięki sprytowi Ayaki, rzuciła się naprzód, jak jastrząb na smoka, przechwyciła pyro iskrę w locie, wyrwała z dłoni lalki. Tłum zamarł w szoku, strażnicy runęli na nią, lecz podróżniczka wirującym ostrzem powaliła ich w mgnieniu oka, tnąc kajdany Thoma. Lalka, chłodna i bezlitosna, stąpiła niżej. Wyjątek, wrogu wieczności, zagrzmiała, wyciągając miecz z własnego serca, Musou Ishini. Lśniącą purpurą, jedno cięcie i świat pociemniał. Lumina wciągnięta w otchłań domeny, żwirowe podłoże, wznoszące się tory jak bramy zaświatów, gdzie czas zwalniał, a powietrze gęstniało od ozonu. Starcie wybuchło. Tańcząca błyskawicami lalka kontra wola gwiazd. Ciosy precyzyjne jak maszyna, łańcuchy elektro wijące się jak węże, fale purpurowej furii rozcinające przestrzeń. Lumina parowała, unikała jej normalne ataki. Jedyna broń po aktywacji dekretu wizji sypała iskrami nadziei. Lecz przy 70% sił lalki, karząca boskość, umiejętność zgasły. A Shogun naładowała Musou no Hitotachi, miecz zapłonął, niebo pękło, energia rozgniotła duszę. Jedno potknięcie i podróżniczka padła jak liść w burzy. Przed tłumem na placu ceremonii lalka uniosła ostrze nad pokonaną Luminą, gotowa do egzekucji, symbolu końca buntu. Lecz Thoma, nieugięty wojownik, zerwał więzy, chwycił włócznię strażnika i cisnął jak oszczepem gromu, prosto w Shogun. Lalka zablokowała, lecz to wystarczyło, by Thoma podbiegł, porwał sobą podróżniczkę. Paimon pisnęła w panice i uciekli przez wąwóz w cień wiśni. Shogun, nieruchoma jak posąg, zagrzmiała. Schwytajcie ten wyjątek. Następnym razem uderzę dwa razy. Kiedy to wszystko w ogóle miało się zmienić, zapytacie. Właśnie przybycie Luminy, tajemniczej podróżniczki z gwiazd, co przecinała nici przeznaczenia niczym ostrze burzy wykute z esencji elektro, jej oczy płonące determinacją kosmicznych wiatrów i interwencji Yae Miko, starej przyjaciółki o liśym sprycie i uśmiechu ostrym jak kły kitsune, zmieniły bieg dziejów.
To ona z mądrością wieków przygotowała Luminę do wejścia w głąb umysłu Ei, otwierając drogę do serca burzy nie zaklęciem, lecz sprytnym wykorzystaniem boskich artefaktów i wiedzy o wieczności, przekonując samą boginię do refleksji bez aktu zdrady. Raczej jak mentorka prowadząca zagubioną duszę ku prawdzie. Wtedy nastał kulminacyjny akt tej boskiej epopei, epickie starcie w Plane Euthymia, królestwie umysłu Ei, gdzie rzeczywistość splatała się z iluzją jak korzenie starego cedru w wiecznym mroku. Lumina, samotna w tej psychicznej otchłani, bez bezpośredniej pomocy przyjaciół, opierając się jedynie na swej nieugiętej woli i mocach gwiazd, stanęła naprzeciw Raiden Shogun. To nie był zwykły pojedynek, to była konfrontacja z esencją wieczności. Arena zawieszona w próżni, otoczona wirującymi chmurami burzowymi i widmami przeszłości, gdzie podłoga falowała jak morze gniewu, a powietrze gęstniało od ozonu i echa gromów. Najpierw Lumina zmierzyła się z lalką, chłodnym automatem o twarzy Ei, której ciosy, precyzyjne i bezlitosne, rozcinały przestrzeń purpurowymi błyskawicami, tworząc łańcuchy energii, które wiły się jak smoki elektro, rycząc i plując fioletowym ogniem, gotowe pochłonąć duszę intruza. Lumina tańczyła między nimi jak ostrze, parujące grzmoty, przebijając mechaniczne serce lalki w eksplozji iskry i cieni. Ale prawdziwa bitwa dopiero rozgorzała. Lumina kontra sama Ei, manifestacja jej prawdziwego ja, majestatyczna wojowniczka w purpurowych szatach z mieczem Musou no Hitotachi lśniącym fioletowym blaskiem, oczy płonące żalem i furią. Błyskawice tańczyły jak smoki w niebie tej psychicznej otchłani, ich cielska wijące się w spiralach fioletu i indygo, zderzające się w eksplozjach, co wstrząsnęły fundamentami umysłu i przywoływały echa przeszłości. Widma Makoto śmiejącej się wśród kwitnącej wiśni, Chiyo walczącej w kataklizmie z mieczem w dłoni, Saiguu szepczącej zaklęcia w mgłach otchłani. Grzmoty dudniły jak bębny przeznaczenia, każdy cios miecza Ei, szybki, wirujący, nasycony bólem straty, spotykał się z kontrą Luminy, gdzie lustrzane odbicie mnożyły się w labiryncie luster burzowych, odbijających się nie tylko ciało, lecz i duszę, gniew, żal i tęsknotę. Powietrze trzeszczało od energii, podłoga pękała pod stopami jak skorupa lodu pod stopami tytana, a Lumina w centrum chaosu musiała stawić czoła fali elektro, co miała zgnieść jej wolę, ale jej kontratak wsparty symboliczną mocą ambicji ludu Inazumy, zaklętą w skonfiskowanych wizjach, przebił mur iluzji, rozświetlając mrok iskrami nadziei.
W tej symfonii gromów i błysków, pośród krzyków wiatrów i płaczu widm, Ei ujrzała prawdę. Jej miecz zawisł w półruchu, a łzy, rzadkie u bogini, zmieszały się z deszczem burzowym. Zrozumiała wówczas błąd swej wizji. Prawdziwa wieczność to nie zatrzymanie czasu w bezruchu, lecz trwanie mimo jego upływu. Jak sakura kwitnąca co wiosna, mimo zimowych mrozów. To pamięć o utraconych, o Makoto, o przyjaciołach czyni bogów nieśmiertelnymi. Ei zakończyła dekrety, oddała wizję ich właścicielom i powróciła do rządzenia Inazumą jako ona sama, nie jako cień czy lalka. Otworzyła bramy Inazumy na wiatry świata, rozpuszczając żelazne łańcuchy Sakoku Decree jak mgłę o świcie, pozwalając, by statki z Shenzha i Liyue cumowały w portach Narukami, niosąc opowieści, przyprawy i marzenia z odległych lądów. Znowu zaczęła słuchać szeptów ludu, nie z tronu z chmur, lecz wśród kwitnących wiśni w ogrodach Tenshukaku, gdzie samuraje i rybacy dzielili się swymi historiami przy blasku lampionów. A ona, Ei, z pokorą wojowniczki pochylała głowę nad ich słowami, ucząc się, że wieczność rodzi się z dialogu, a nie z ciszy. Budowała mosty zamiast murów, dosłownie, z drewna, cedru i kamienia, łącząc wyspy i metaforycznie tkane z zaufania i sojuszy, by Inazuma rosła w harmonii, a nie w izolacji, niczym rzeka, co wraca do morza po burzy. Tak kończy się saga Raiden Ei, bogini błyskawicy, która straciła siostrę w płomieniach kataklizmu, gdzie otchłań pochłonęła Makoto, jak cień burzowy, przyjaciół w mroku tych samych otchłani, gdzie Chiyo i Saiguu padły w epickich zmaganiach, a ich echa wciąż dudnią w sercu Ei. I samą siebie w labiryncie lęku, gdzie Plane of Euthymia stało się więzieniem własnych strachów. Zanim pojęła, że wieczność nie jest lodowatym bezruchem, lecz ciepłym trwaniem w pamięci o tych, którzy odeszli, w ich śmiechu wśród wiśni i w odwadze, co paliła jaśniej niż grom w sile, by iść naprzód, krok za krokiem, przez porywy czasu, niosąc ich dziedzictwo niczym najświętszy miecz. Niech ta pieśń brzmi w waszych sercach, wędrowcy Teyvatu, jak echo gromu nad wieczną Inazumą. Przypomnienie, że nawet bogowie uczą się z ran, a prawdziwa moc tkwi w sercu, co bije mimo burz. W wielu z was dostrzegłem niecierpiącą zwłoki ciekawość. Pragniecie, bym i o Yae Miko wam opowiedział. A może historią nieco lżejszą was powinienem uraczyć? Co powiecie na Xiangling albo Hu Tao, spadkobierczyni pewnego zakładu pogrzebowego w Liyue? Cóż, mój kufel pusty, a więc i napełnić go muszę, by móc dalej mówić. Ciekawi się tych historii, prawda? Cóż, dajcie mi chwilę i o nich wam opowiem nieco, bo tak się składa, spotkałem je, ja sam osobiście, wszystkie. Postawcie mi więc wino, napełnijcie kufel, a z radością podzielę się tym, co wiem. A wiem sporo. Do zobaczenia, przyjaciele.